Po 4 miesiącach od wejścia firmy na plac budowy dziś przetniemy wstęgę, udostępniając przepiękny i nowoczesny obiekt dzieciom i ich rodzicom.
Jak mieliśmy taki pomysł, ażeby Promyczek dostał więcej miejsca, ażeby Promyczek miał dwa piętra w gimnazjum numer 3. I wtedy narodził się pomysł, ażeby zwiększyć żłobek. Oczywiście to jest nasi mieszkańcy, młodzi mieszkańcy, którzy mają małe dzieci, o żłobek prosili. Utworzenie żłobka to nie musi być zadanie gminy, dlatego że my musimy zapewnić miejsce każdemu dziecku w przedszkolu, ale niekoniecznie w żłobku. Ale tak się zmienia. Zmienia się w naszym mieście, w Kędzierzynie-Koźlu i dbamy też o naszych młodych mieszkańców, którzy chcieliby wrócić do pracy, a nie mają gdzie zostawić swoje pociechy. Mam nadzieję, że tu w tym pięknym miejscu będziemy raz wspomagali mamy, tatusiów, którzy znajdą pracę i rozpoczną życie, aktywne życie w jakimś zakładzie pracy, ale też naszych najmniejszych obywateli, którzy będą się cieszyli, że chodzą tutaj do żłobka.
Historia żłobków jest zadziwiająca w Kędzierzynie-Koźlu. Myślę, że jest to także porównywalne w skali całego państwa, bo tych żłobków było bardzo wiele na początku lat 90. Nagle się okazało, że nie potrzeba miejsc żłobkowych, że babcie wypełniają tę niszę i miejsca były likwidowane. W Kędzierzynie-Koźlu zachowano ich jednak bardzo wiele. I dzisiaj, zwiększając tą liczbę o 50, powodujemy, że stajemy się na Opolszczyźnie jednym z najlepiej zaopatrzonych pod tym względem miast, jeżeli w stosunku do liczby mieszkańców nie najlepiej.
Trochę, tak. I teraz tniemy, patrzymy się na dziennikarzy.
Będzie zatrudniony dodatkowy personel, jest to 8 opiekunów i jedna pomoc kuchenna. Miejsca się zwiększą dla dzieci do lat 3 o 50 miejsc. Także te sale są podzielone na dwie grupy po 25 miejsc. Tak jak Państwo już widzieli, dużo zmian, dużo po tym remoncie, myślę, że jest świeżo, ładnie, bardzo kolorowo, leśnie przede wszystkim i że ta sala gimnastyczna też również cieszę się, że powstała. Miałam wpływ na wybór kolorów tutaj w pomieszczeniach. Projektantka miała troszeczkę inny zamysł, miały tutaj być bardziej takie zielenie, pomarańcze ściany, żółte. Ja wiedziałam, że chciałam taki biały podkład, bo wiedziałam, że Miałam tam gdzieś taki z tyłu głowy pomysł, żeby to były murale właśnie, że to będą drzewa i chciałam, żeby to był jasny podkład. Karmiki również są mojego pomysłu, <laughs> żeby to było tak leśnie tutaj, żeby nawiązywało to do przyrody. Myślę, że rodzicom się już bardzo podoba. Myślę, że dzieci też będą zachwycone. Jest to coś innego. Myślę, że jest ładnie bardzo, jest kolorowo, jest świeżo, radośnie tak, także i sale również na górze są nawiązaniem do tego motywu leśnego. To będą jeżyki, zajączki, niedźwiadki i sówki.
No praktycznie inwestycja jest sfinansowana ze środków Malucha, ponieważ dostaliśmy na to ponad 500 tysięcy złotych i to wystarczyło na to, żeby no, prawie w całości sfinansować to zadanie inwestycyjne. To w każdym razie w zdecydowanej większości. Natomiast wyposażenie mamy ze środków unijnych. I tutaj na cały projekt unijny prawie 1 000 000 złotych. W tym się mieszczą i zatrudnienie, i wyposażenie w zabawki, i w te urządzenia, które tu Państwo widzicie. To są rzeczywiście środki, które będą przez 2 lata mogły być realizowane w ramach pieniędzy zewnętrznych. Na chwilę obecną mamy 25 wniosków, no ale to z dnia na dzień się zmienia i myślę, że do końca miesiąca kwietnia, być może w maju wypełnimy tą całą grupę 50 dzieci, które przewidujemy. Trzeba pamiętać, proszę Państwa, że my odtwarzamy tylko to, co było kiedyś żłobkiem. I praktycznie rzecz biorąc, ta powierzchnia 400 metrów jest taka sama jak na górze.